Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Radłów, dnia siódmego kwietnia, to jest najbliższą niedzielę, od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej odbędą się wybory samorządowe. Wybory samorządowe odbędą się w tych samych lokalach wyborczych, w których uczestniczyliście ostatnio w wyborach parlamentarnych. Zapraszamy wszystkich do urn wyborczych. Każdy głos się liczy. W każdej miejscowości, w której są lokale wyborcze, jest zorganizowana bezpłatna komunikacja. Zapraszam wszystkich serdecznie do udziału w wyborach. Wybieramy burmistrza, wybieramy radnych do Rady Miejskiej w Radłowie, wybieramy radnych do Rady Powiatu Tarnowskiego oraz wybieramy radnych do Sejmiku Województwa Małopolskiego. Zapraszam wszystkich do urn wyborczych. Każdy głos się liczy.